Moja teściowa złamała ostatnio nogę. Z braku miejsc na ortopedii postanowiono chwilowo umieścić ją na oddziale dla ludzi w śpiączce. Po godzinie większość pacjentów uciekła, nie mogąc dłużej znieść jej biadolenia. Rozmawia dwóch mężczyzn. Poszedłem z teściową do zoo. Jak było? Nie przyjęli jej. Kowalski pyta szefa. Da mi szef urlop? Teściowa przyjeżdża. Nie ma mowy. Wiedziałem, że na szefa zawsze można liczyć. Mistrz w pchnięciu kulą mówi do trenera. Dziś muszę pokazać klasę. Na trybunie siedzi moja teściowa. Trener na to, nie ma szans, nie dorzucisz. Rozmawia dwóch kolegów. Podobno przestałeś pić. Tak, dzięki teściowej. Stale widziałem ją potrójnie. Wiesz, kupiłem córce pianino na urodziny i myślałem, że będzie na nim grać. Niestety nie wyszło. Podobnie było u mnie, gdy kupiłem teściowej walizkę. Kowalski spotyka wściekłego Nowaka. Nowak, co ty dzisiaj taki wkurzony? A wiesz, pożyczyłem miesiąc temu teściowej pięćset złotych i od tego czasu jej nie widziałem. No, nie gadaj, że ci się nie opłacało. Dzwoni telefon. Facet podnosi słuchawkę i słyszy: mamy twoją teściową, okup wynosi sto tysięcy złotych. A jak nie zapłacę, to ją sklonujemy. Proszę księdza, moja teściowa to kobieta warta grzechu. Synu, pamiętaj o szóstym przykazaniu, nie cudzołóż. Co też ojciec, ja miałem na myśli piąte przykazanie, nie zabijaj. Synku, przynieś babci krem do ust. Tato, ale który? Ten z napisem kropelka. Wiele lat temu moja teściowa zaczęła czytać pewien horror. Powiedziała, że był tak straszny, iż go nie dała rady doczytać, tylko wyrzuciła książkę do morza. Kupiłem taką samą książkę i gdy byłem u teściów, namoczyłem ją pod kranem i po cichutku nocą podłożyłem teściowej obok łóżka. Takiego wrzasku, jak mnie rano obudził, w życiu nie słyszałem.
Pewnego dnia podczas burzy spojrzałem na drzewo i trafił je piorun. Od tego czasu podczas burzy patrzę na teściową. Dzwoni zięć do teściowej. Mamo, dostałem pracę. Gratuluję, jaką? Zostałem komornikiem. Co? Mama już wie, dlaczego dzwonię? Przez pierwsze trzy dni małżeństwa byłem przekonany, że mam najlepszą teściową na świecie. A to i mecz razem obejrzeliśmy, o samochodach pogadaliśmy, nawet na ryby ze mną poszła. No i wreszcie wytrzeźwiałem po weselu, patrzę na teściową, a to teść.